Dzień dobry. Pamiętacie, wczoraj mówiłem o, o tym, że człowiek czasami wpada w taką postawę, że wydaje mu się, że coś może Panu Bogu ofiarować. I wtedy jego wiara, pobożność, religijność y, robi się takim wielkim balonem. I, y, i tak sobie wczoraj to nazwałem, że to święto jest taką szpilką, która może przekłuć y, ten balon pychy religijnej i pychy wiary, bo tak naprawdę nic nie jesteśmy w stanie Panu Bogu dać. I to jest bardzo ważna rzecz, żeby mieć taką szpilkę, bo jak jej się nie ma, to dzieje się to, co się dzieje w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Pan Jezus przychodzi do swoich, do ziomków, którzy Go znają, i kiedy mówi swoje rzeczy, kiedy pokazuje im Królestwo Boże, kiedy pokazuje im Boga, pokazuje im Ojca, pokazuje im cuda, robi fajne rzeczy, ale które z drugiej strony każą tym ludziom, którzy go słuchają, zadawać sobie pytania trudne, bo konfrontujące ich dotychczasowy sposób myślenia, życia, wiary, przeżywania Pana Boga, no to co robią? Mówią, kimże On jest? Przecież my Go znamy. Przecież On nie może nas niczym zaskoczyć. I to jest coś, co bardzo często nam też grozi jako chrześcijanom, katolikom, że jeśli wpadniemy w taką pułapkę myślenia, że ja jestem kimś, kto może Panu Bogu coś dać, czyli mój sposób na życie jest sposobem, który udowadnia Bogu miłość, jest sposobem na życie, który chce Panu Bogu dać y, jakiś argument do tego, żeby Bóg mnie kochał. To oczywiście dzieje się w naszych głowach, bo obiektywnie rzecz jest całkiem, całkowicie inna, ale chodzi o nas. To wtedy rzeczywiście stajemy się takimi y, ziomkami Jezusa, którzy już wszystko o nim wiedzą, którzy już wszystko wiedzą o wierze, y, którzy nie mają żadnych pytań. Oni są tylko takimi ludźmi, którzy konfrontują innych. No kim ty jesteś, żeby w ogóle zadawać jakieś pytania? Y, I tego jest całe mnóstwo w naszym kościele. Zobaczcie, osób, które pozjadały wszystkie rozumy, osób, które za każdym razem, kiedy pokazujesz swoją wątpliwość, za każdym razem, kiedy pokazujesz swoją słabość, to nie chodzi o ekshibicjonizm, ale tu chodzi o to, żeby pokazać właśnie to, kim się jest naprawdę, a nie to, co sprzedajemy w świecie y, jakimkolwiek, czy to będzie realny, wirtualny, religijny, y, kościelny, to wtedy właśnie wyjeżdżają z tymi pytaniami, kim ty jesteś w ogóle? Człowieku.
I to jest taka pycha, arogancja, bezczelność, buta, która strasznie rani. Ja myślę, że Jezusowi, Jezus wprawdzie wybrnął z tego całej, z tej całej sytuacji, przywołując stare przysłowie, że tylko prorok w swojej ojczyźnie jest niemile widziany, ale zobaczcie, jego to musiało po ludzku bardzo zaboleć. I może warto zobaczyć, że czasem nasze przyzwyczajenia, również w kwestii wiary i religijności, nasza y, taka zdolność do, tak się nam wydaje, y, do tego, że my wszystko wiemy, pozjadaliśmy wszystkie rozumy, strasznie może ranić innych ludzi. Y, przyjść do swoich i odsłonić im swoje serce, a Jezus to robi, robią, głosząc Ewangelię, bo odsłania im istotę Boga, to, że Bóg jest blisko, to, że Bóg przychodzi i kocha człowieka, każdego człowieka, to to jest istota Jezusa, znaczy to jest miłość, którą On głosi i kiedy On pokazuje im swoje serce, pełne miłości, bo takie jest serce Ojca, to zostaje zraniony, to znaczy zostaje yy, no, no skonfrontowany w taki najgorszy, chamski sposób, kim ty jesteś, co ty sobie wyobrażasz. I myślę, że to jest Ewangelia, którą możemy znowu czytać w dwie strony, to znaczy, że są sytuacje, w których jesteśmy jakby Jezus, jak Jezus, że przychodzimy i otwieramy przed kimś serce, pokazujemy temu drugiemu człowiekowi to, co w nas najbardziej wartościowe, najpiękniejsze i dostajemy strzała. Ale możemy też być z drugiej strony, to znaczy, że ktoś przed nami otwiera swoje serce, czyli pokazuje swój sposób przeżywania wiary, odkrywania Pana Boga, tego, jakim jest człowiekiem, jakie ma poglądy, w jakiej jest orientacji, wszystko, co jest jego najgłębszym sekretem, i go walimy po głowie. Mówimy, a kim ty jesteś w ogóle? To, co ty mówisz, to w ogóle jest niemożliwe. To w ogóle jest czymś, co no właśnie ma się nijak do tego, bo my cię znamy. My wiemy lepiej. To jest straszne zdanie, słuchajcie. Ktoś przychodzi z zewnątrz, nawet dobry znajomy, i mówi, my cię znamy. Ty wiemy, my wiemy, kim ty jesteś. Ty już nas niczym nie zaskoczysz. Ani pozytywnie, ani negatywnie. Twoje szanse zostały wyczerpane. Możesz być człowiekiem, który tak naprawdę pójdzie sobie stąd, bo po co tu jesteś? Daj nam święty spokój. Zobaczcie, że y, to jest dokładnie, oczywiście może źle dokładnie, to jest echo tego, co słyszeliśmy też w ostatnich dniach, kiedy Pan Jezus wywala złego ducha i ten zły duch krzyczy, mówi, czego ty od nas chcesz? Przestań nas niepokoić. Zobaczcie, że to nie jest zdanie, które wypowiada tylko zły duch. To jest też zdanie, które wypowiada człowiek. Za każdym razem, kiedy przychodzi do niego Bóg, przychodzi do niego Jezus z ofertą miłości, a człowiek jest tak pyszny i tak już wyrobiony w swojej wierze, religijności, duchowości, cokolwiek byśmy tam sobie nie podstawili, że mówi Bogu, kim ty jesteś? My cię znamy. Znaczy nie możesz tak przychodzić, jak ty chcesz, musisz przyjść tak, jak my to sobie przewidzieliśmy.
I to jest też poziom drugi, to znaczy poziom w relacji z drugim człowiekiem. Człowiek przychodzi, odkrywa swoje serce, odkrywa swoją duszę, jak to ładnie mówimy, swoje myśli przed drugim i dostaje strzała i mówi, kim ty jesteś? Ty jesteś nikim, my cię znamy, jesteś naszym sąsiadem, a więc nie możesz mieć tych wszystkich rzeczy, które w sobie nosisz i ci się wydaje, że je nosisz i nam je opowiadasz. Niech ta Ewangelia nas dzisiaj obudzi, mówię, w dwie strony, żebyśmy nie przyszli tylko jako Jezus i, i byli takimi sierotami, które są odrzucane, ale też żebyśmy zobaczyli, że jesteśmy też bardzo często po drugiej stronie barykady i walimy w innych ludzi właśnie, bo nam się wydaje, że jesteśmy lepsi, bo wiemy lepiej. Krótko, ale wydaje mi się, że jest dużo materiału do myślenia. Życzę Wam dobrej środy, trzymajcie się i do widzenia.